Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Marzena Sedlaczek, naczelnik Biura Organizacji Pozarządowych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Jeszcze biura, a, znaczy biura, a nie jeszcze Centrum Dialogu Obywatelskiego. W co biuro ma się przeistoczyć, zmienić?
Może tak, mentalnie Centrum Dialogu Obywatelskiego, ale jeszcze, że tak powiem, formalnie Biuro Organizacji Pozarządowych, tak.
Formalnie jeszcze Biuro Organizacji Pozarządowych. Z czego wynika potrzeba jakby przekształcenia biura w, w to Centrum Dialogu Obywatelskiego?
Może tak, były zadania, które były, nie były przypisane tak gdzieś konkretnie jakiejś jednostce, tylko były tak porozrzucane w Urzędzie Miasta i, i stąd potrzeba takiego miejsca, gdzie te wszystkie zadania dotyczące obywateli i naszego społeczeństwa, naszych mieszkańców będą w jednym miejscu.
Czy to będzie poniekąd uporządkowanie, usystematyzowanie tych, tych, tych zadań, skondensowanie ich w jednym punkcie, tak?
Dokładnie tak.
Dzięki temu kontrola będzie lepsza, czy współpraca z różnymi organizacjami?
Ja myślę, że tu nie chodzi o kontrolę. Nawet bym nie używała takiego słowa. Tutaj właśnie chodzi o tą współpracę, o to otwarcie się na ludzi, o to, żeby ludzie wiedzieli, w którym miejscu, gdzie mogą przyjemnie załatwić swoje sprawy. I tak nie do końca z urzędnikami, ale również ze społecznikami, ponieważ my z tej drugiej strony też bardzo chcemy tym ludziom pomóc.
Mhm. Mhm. Kiedy dojdzie do tego przekształcenia? Na jakim to jest etapie?
Myślę, że wszystko się, <clears throat> przepraszam, obraca. Jeszcze w trakcie remontu jest ta sala na Koraszewskiego. Ten, to pomieszczenie, które mamy przejąć, zasiedlić jako Centrum Dialogu Obywatelskiego i myślę, że wtedy to wszystko nastąpi.
Mhm. Czyli też nowy punkt będzie.
Tak, tak.
Mhm. I jakie zadania będą stały przed Centrum Dialogu Obywatelskiego?
Współpraca z radami dzielnic, z organizacjami pozarządowymi. Będzie też menadżer ścisłego Centrum Miasta, inicjatywa lokalna. No wszystko to, co będzie się działo właśnie w naszym mieście, dla naszych mieszkańców, będzie stało otworem. Pomoc, wsparcie.
Mhm. E, czyli stawiamy na to, żeby to nasze społeczeństwo stało się bardziej obywatelskie, bardziej zaktywizować chcemy, tak?
Myślę, że tak.
Mhm. E, mieliśmy ostatnio wybory właśnie do rad dzielnic. E, przebiegły bez problemów.
Jasne.
E, ale frekwencja była słaba, mówiąc wprost.
Wie pan co, ja myślę, że to...
siedem przecinek cztery procent tylko Opolan poszło.
Ja myślę, że to zależy, tak jak są dzielnice zróżnicowane, tak i ta frekwencja była też zróżnicowana. Myślę, że takim powodem, powiedzmy dwa powody przytoczę, tak? Jeden to to, że po części tak się jakby zrzuciło pewne zadania na Radę Dzielnicy. Ona jest i ona będzie działać. I tak ludzie, myślę, przyjęli do wiadomości, tak? Jest, mamy Radę Dzielnicy, Rada Dzielnicy załatwi. Myślę, że tu jest jeszcze sporo <clears throat> do wyedukowania społeczeństwa. Natomiast drugi taki przypadek to Rada Dzielnicy Szczepanowice Wójtowa Wieś. Jest to ogromna Rada Dzielnicy, ogromną część miasta, no, prawie całe Zaodrze, tak?
Mhm.
Obejmuje terytorialnie. Myślę, że trochę też i nazwa zmyliła. Szczepanowice, Wójtowa Wieś, gdzie Pruszkowska, gdzie Dambonia.
Mhm, mhm.
To jest jeszcze do, do zrobienia, to jest jeszcze do tego, żeby właśnie
Czyli co, będzie tam powołana nowa dzielnica, która będzie bardziej jakby odpowiadać?
nie powołana. Ona funkcjonuje, tylko taką ma nazwę, tak? Także myślę, że to też jest przed, przed nowym zarządem, przed nową radą, żeby tą nazwę troszeczkę poszerzyć, żeby ludzi, w świadomości ludzi ona zaistniała, tak?
Mhm, mhm.
Nie tylko jako Wójtowa Wieś Szczepanowice, czy tam Szczepanowice Wójtowa Wieś, ale żeby ludzie wiedzieli o tym, że to jest Dambonia, że to jest Pruszkowska, że to są wszystkie te ulice troszeczkę dalej.
Mhm. Mhm. Wszyscy narzekamy na tą frekwencję w wyborach, w wyborach ogólnopolskich, że to jest jakieś tam trzydzieści procent, tak?
Mhm.
Nie, nie rozdrabniając się. I że to jest mało, że nie, nie bierzemy udziału w tym, w tym życiu, że zawsze wyższą frekwencję mają wybory samorządowe, które są bliżej mieszkańców, a te rady dzielnic są jeszcze bliżej mieszkańców niż, niż ten, ten samorząd, a ta frekwencja znacząco niższa.
Mhm. Wie pan co, no trudno mi powiedzieć jest, dlaczego ludzie, nie wiem, czy nie mają świadomości, czy ja myślę, że to nawet nie z tego wynika. Trudno jest mi na to pytanie odpowiedzieć.
Może, może zabrakło trochę takiej kampanii, bo jak mamy te wybory samorządowe, to jednak miasto jest oblepione plakatami, a ja przyznam się szczerze, że tam w swojej dzielnicy nie widziałem żadnych informacji. Tylko to, co, tylko to, co z mediów dostałem.
No i może, no i panie redaktorze, może też to jest troszeczkę do zmiany.
I to będzie zmieniane.
Myślę, że tak.
Dobrze, budżet obywatelski to jakby kolejne zadanie, które pani będzie mieć,
Mhm. Które już ruszyło.
już ruszyło. To po raz drugi będziemy chyba mieć ten budżet obywatelski, tak?
Tak, dzisiaj. Dokładnie tak. Dzisiaj spotyka się Społeczna Komisja do Spraw Budżetu Obywatelskiego. Będziemy pracować nad regulaminem. Zobaczymy, jakie pomysły będą. Regulamin ma troszeczkę ulec zmianie. Widzimy nawet, w którą stronę dążą nasi, nasi mieszkańcy, ponieważ jest ankieta, którą, sonda, przepraszam, którą można wypełnić na stronie Urzędu Miasta. I tam na przykład widzimy, że mieszkańcy chcą, żeby szesnastolatkowie mogli i składać projekty, i głosować. Co nas zdziwiło, to to, że mieszkańcy chcą, żeby pod projektem było więcej niż dwadzieścia podpisów. Także zobaczymy.
Czyli podniesienie tego, tego progu, tej, tej bariery jakby wejścia w ten, w ten projekt.
Tak, tak, tak.
Dobrze, jakie pieniądze będą w tym roku na ten budżet obywatelski przeznaczone?
No nie jest, kwota jeszcze nie jest określona przez pana prezydenta, aczkolwiek pan prezydent uważa, że do tej puli budżetu obywatelskiego powinny wejść i pieniążki rad dzielnic, i pieniądze z Odmień Swoje Podwórko. Również partycypować, co z nowością, mają spółdzielnie. Także jak to będzie wszystko wyglądało od strony technicznej, to jeszcze jest troszkę do poukładania.
Mhm. Czy jest szansa, że to będą większe pieniądze niż w tamtym roku?
Myślę, że tak.
Forma wybierania tych, tych projektów będzie podobna jak, jak rok temu?
Mhm. No jest ten społeczny zespół, tak?
Mhm.
I to będą ludzie, którzy będą pracowali nad tymi projektami. Oczywiście już po analizie, po, po takiej analizie formalno-prawnej przez odpowiednie wydziały, tak? Czy jest w ogóle możliwy do zrealizowania.
Mhm. Pamiętam taki no, swoisty jakby wyścig tego, co będziemy realizować, tak?
Mhm.
Kto otrzyma więcej głosów, to, to, to głosowanie w, w ratuszu teraz to też będzie miało podobny przebieg.
Wie pan co, no to już ilu pomysłodawcom, ilu ludzi się da namówić na to, żeby głos-, głosowali na ich projekt, no to już jest ich praca, tak?
Mhm.
Będzie możliwość przedstawienia, tak jak w zeszłym roku w Urzędzie Miasta, swojego pomysłu, jak ktoś będzie chętny i będzie chciał większej ilości Opolan przedstawić projekt i zachęcić do głosowania, będzie miał taką możliwość.
Mhm, mhm. Spodziewacie się takiej lawiny projektów?
Powiem, że tak. Powiem, że ogromne jest zainteresowanie, ludzie dzwonią, pytają, kiedy będzie można składać. No już niedługo, tak? Już, już lada chwila.
Mhm. A te projekty, które wygrały w tamtym roku, one zostały zrealizowane?
W trakcie realizacji, ponieważ jak wiadomo, są to projekty składane przez ludzi, którzy niekoniecznie się muszą znać na wszystkim, tak?
Mhm.
A wręcz no, no nie muszą, tak? Więc nie ma na przykład dokumentacji. To wszystko jest tak, dokładnie.
Czyli składają, składają jakby pomysł, a,
A obróbka techniczna zostaje, że tak powiem, przez specjalistów zrobiona, więc to troszeczkę trwa, także mamy nadzieję, że to będą zrealizowane w tym roku.
mhm. A te projekty będzie można ponownie składać? Taki, który był dobry, zajął dobre miejsce w tamtym roku, ale nie załapał się na to, na, na pieniądze.
Myślę, że nic nie stoi przeciwko temu.
Mhm. Dobrze, będzie Pani też miała jakby w swoich zadaniach współpracę z organizacjami pozarządowymi. Coś tutaj się zmieni?
Mhm.
Będzie Pani chciała, nie wiem, je bardziej zaktywizować?
Wie pan co, bardziej może sprofesjonalizować. Nasze organizacje mają dużo chęci, ale w pewnych punktach znam słabości. No, sama też prowadzę organizację już od wielu lat, jestem prezesem organizacji pozarządowej i wiem, w którym miejscu potrzebna jest pomoc. Także spróbujemy też pomóc organizacjom występować o środki inne niż z Urzędu Miasta, tak? Tak, żeby były troszeczkę bardziej odważne. No, mam nadzieję, że to się uda.
A skorzystają na tym Opolanie.
Tak.
Dziękuję za rozmowę. Marzena Sedlaczek, naczelnik Biura Organizacji Pozarządowych.
Biura Organizacji Pozarządowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.